Rozpoczęła się modernizacja kamienicy przy placu Jana Pawła drugiego dziewięć. Inwestycja warta ponad trzy miliony złotych dotyczy remontu trzech kamienic pod numerami osiem, dziewięć i dziesięć. Budynki zostaną docieplone, podłączone do miejskiej sieci ciepłowniczej, zostaną naprawione dachy i odnowiona elewacja. Na modernizację miasto pozyskało dofinansowanie z rządowego programu Polski Ład.
Kontynuujemy te działania, tylko że tym razem te działania właśnie będą zakrojone na szerszą skalę. To nie chodzi tylko o odnowienie elewacji, ale również wymianę źródeł ciepła i przede wszystkim to w tym wszystkim jest najważniejsze. Chodzi o wyeliminowanie tych wszystkich pieców opalanych węglem, a co za tym idzie, no będziemy walczyć ze smogiem w Ozorkowie.
Zakres prac modernizacyjnych we wszystkich trzech kamienicach obejmuje budowę systemu centralnego ogrzewania i ciepłej wody, naprawę dachów, ocieplenie stropów oraz ścian zewnętrznych, renowację elewacji frontowej, wymianę orynnowania, wymianę okien drewnianych i drzwi zewnętrznych, przebudowę i adaptację pomieszczeń gospodarczych na węzeł cieplny. Modernizacja kamienic to jeden z większych wydatków inwestycyjnych w tegorocznym budżecie miasta, dzięki któremu poprawi się stan techniczny budynków i zostaną zlikwidowane piece węglowe. Obecnie opracowywany jest projekt obejmujący modernizację kolejnych starych kamienic, między innymi przy ulicy Łęczyckiej, Listopadowej i pozostałych należących do miasta przy placu Jana Pawła drugiego. jeden milion pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych ma kosztować remont nawierzchni i chodników pięciu ozorkowskich ulic. W lutym burmistrz Jacek Socha złożył wniosek o dofinansowanie inwestycji z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Remonty uwzględnione we wniosku dotyczą ulic Bema na odcinku między ulicą Tkacką i Konstytucji trzeciego Maja na długości stu trzydziestu metrów. Na jezdni pojawi się nowa asfaltowa nawierzchnia, na chodnikach i zjazdach do posesji zniszczone płyty zostaną wymienione na kostkę brukową. Kolejna ulica to Partyzantów, gdzie zaplanowano remont nawierzchni jezdni poprzez położenie nowej asfaltowej nakładki na odcinku dwustu siedemdziesięciu czterech metrów oraz remont chodników i zjazdów do posesji, polegający na wymianie zniszczonych płyt na kostkę brukową na odcinku siedmiuset dziesięciu metrów. We wniosku uwzględniono także ulicę Słoneczną. Ma tam zostać wymieniona nawierzchnia jezdni na odcinku dwustu dziewięćdziesięciu dwóch metrów od ulicy Konopnickiej do terenów P K P. Na ulicy Przejazd pojawi się nowa asfaltowa nakładka na odcinku o długości stu trzech metrów od ronda Kroppa do terenów P K P. Planowany do remontu jest także odcinek ulicy Gębickiej o długości dwustu pięćdziesięciu dwóch metrów za obwodnicą. Przewidziane jest tam ułożenie nowej asfaltowej nawierzchni i częściowy remont chodnika. Jeśli wniosek otrzyma dofinansowanie, remonty zostaną zrealizowane jeszcze w tym roku.
Siatkarze M K S Bzura awansowali do półfinału Mistrzostw Polski Juniorów Młodszych po meczach rozegranych w ramach ćwierćfinału, który rozpoczął się dwudziestego trzeciego lutego w Ozorkowie. W czterodniowym turnieju uczestniczyło sześć zespołów z całej Polski. Organizacja takiego wydarzenia to spore wyzwanie, ale także prestiż dla gospodarza rozgrywek.
W kontekście tych wszystkich e, drużyn, które tutaj przyjechały, e, same, same nazwy już tych miast wskazują na to, że to są duże miasta, miasta wojewódzkie. E, wiadomo, że tam jest inne zupełnie przełożenie, jeżeli chodzi o finanse. To, że, że sobie z tym poradziliśmy, świadczy też o tym, że no, jak gdyby tutaj Bzura Ozorków dobrze funkcjonuje.
Na pewno ten sezon jest dla nas ciężki, gdyż zmagamy się z wieloma kontuzjami. A co prawda zostaliśmy mistrzem województwa, natomiast te rozgrywki w województwie były bardzo wyrównane i tak naprawdę zespoły między pierwszym a czwartym zespołem była różnica jednego seta. Nam się udało zostać mistrzem województwa, dlatego jesteśmy gospodarzem.
W pierwszym meczu turnieju M K S Bzura przegrał z zespołem Jastrzębski Węgiel. W następnych trzech meczach ozorkowskim siatkarzom poszło znacznie lepiej. Wygrali trzy do zera ze Stoczniowcem Gdańsk, trzy do zera z Czarnymi Radom, pokonali także zespół Wybicki Kielce trzy do jednego. Zwycięzcą turnieju został Jastrzębski Węgiel. Siatkarze M K S Bzura zajęli drugie miejsce. Tym samym oba te zespoły awansowały do półfinału Mistrzostw Polski. Następne miejsca w ćwierćfinale zajęli Czarni Radom, Wybicki Kielce, Karpaty Krosno i Stoczniowiec Gdańsk. Patronat nad ćwierćfinałem Mistrzostw Polski objęli burmistrz Ozorkowa Jacek Socha, marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber i Starostwo Powiatowe w Zgierzu. Wystawę obrazów Aleksego Matczaka poświęconych Powstaniu Styczniowemu otwarto szóstego lutego w Izbie Historii Miasta Ozorkowa. Zwiedzanie wystawy poprzedziła prelekcja Wiesława Kukuły na temat przyczyn powstania i jego przebiegu w Ozorkowie i okolicach. Prelekcja była ilustrowana fragmentami filmów i utworów muzycznych poświęconych tematyce powstania.
Jest to chwila, jest to moment, żeby tym wszystkim bohaterskim, dzielnym ludziom, którzy wówczas poświęcili życie, wolność, godność, majątki, oddać dzisiaj hołd i szacunek i sądzę, że właśnie po to wszyscy tutaj jesteśmy, żeby no, w taki symboliczny sposób uczcić ich pamięć.
No, z różnych okresów pochodzą te obrazy. Niektóry to ma już czterdzieści pięćdziesiąt lat. Ale wszystko związane, akurat tutaj ta, ta ekspozycja, co tutaj się znajduje, to wszystko jest związane z powstaniem styczniowym. Wszyscy te bohaterzy, którzy tu brali, walczyli w powstaniu, to na tych obrazach są tutaj. Między innymi tam jest Maria Piotrowiczowa, tutaj taki skarb powstańczy, no, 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 tutaj powstanie, no wszystko jest związane z powstaniem styczniowym.
Spotkanie w Młodzieżowym Domu Kultury, w którym mieści się Izba Historii, było też okazją do wręczenia odznak zasłużony dla miasta Ozorkowa, przyznanych na wniosek burmistrza Jacka Sochy przez Radę Miejską. Odznaką uhonorowano mieszkańców zaangażowanych w życie społeczne i kulturalne miasta. Artystę malarza Pawła Jaszczaka i prezesa Towarzystwa Przyjaciół Ozorkowa oraz pasjonata historii Wiesława Kukułę.
Jestem na początku drogi, że tak powiem, twórczej i wkład, jaki do tej pory osiągnąłem, myślę, że jest tylko małym początkiem dobrej przyszłości. Czy to fabrykantów, czy miejsc, które już dawno utraciły świetność. Przedstawiam też jakieś wydarzenia i postaci związane z Ozorkowem historycznie.
Wszystkie tradycje tego, również tego typu są istotne, bo jeżeli rozmyjemy wszystko, zapomnimy, no to będzie marnie. Nieprawda, że historia jest nieważna, bo to jest coś takiego, że jeżeli, bo tam mówi się, nie, nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Rzeka jest ta sama, tylko czas jest inny i czasami zdarza się tak, czasami, często się zdarza, że powtarzamy, jakbyśmy właśnie spojrzeli, no to przed sobą byśmy może nie zrobili pewnych rzeczy, no ale człowiek <laughs> jest niestety niepoprawny, <laughs> prawda? No, musi się sparzyć.
Odznakę przyznano także Włodzimierzowi Choinkowskiemu, utytułowanemu brydżyście. Pan Włodzimierz odebrał wyróżnienie podczas lutowej sesji Rady Miejskiej. W uroczystości uczestniczyli między innymi poseł Marek Matuszewski, radni Rady Miejskiej z przewodniczącym Ryszardem Kałużnym i wiceprzewodniczącym Grzegorzem Tomczakiem, wicestarosta zgierski Dominik Gabrysiak oraz sekretarz miasta Mariusz Ostrowski. Mój pomysł na zagospodarowanie terenu wokół szkoły to nazwa projektu, który był realizowany w szkole podstawowej numer dwa. W zadaniu liczyła się nie tylko wyobraźnia, ale również umiejętność przestrzennego planowania. Z zadaniem projektowym zmierzyli się uczniowie klas piątych w ramach zajęć z geografii.
Celem projektu było przede wszystkim opisanie przez uczniów krajobrazu naszej miejscowości, wskazanie terenów atrakcyjnych, nieatrakcyjnych, takie, które im się podobają, nie podobają, I wskazanie możliwości zagospodarowania tych terenów, przedstawienie ich w formie plakatów lub modeli przestrzennych, no i oczywiście integracja, integracja grupy, pobudzenie kreatywności uczniów, wyobraźni. Pojawiły się nawet elektrownie bazujące na odnawialnych źródłach energii. Pojawiły się kolejki liniowe, parkingi dwupiętrowe. Także naprawdę tych pomysłów jest bardzo wiele.
Prace zostały wykonane na bardzo wysokim poziomie. Uczniowie wykazali się kreatywnością, przedstawiając wiele koncepcji, takich jak remont boiska do koszykówki, nowoczesny skatepark, kino, tereny przeznaczone do rekreacji i odpoczynku, odnowienie elewacji, wybudowanie piętrowych parkingów, stworzenie placów zabaw, parków linowych, a nawet stadniny koni.
Na mojej makiecie możemy zobaczyć kolejkę tyrolską, trampoliny oraz ściankę wspinaczkową. Jest dużo wolnego terenu i można to zrealizować. Bardzo mi się podobał taki pomysł, bo naprawdę można to stworzyć i byłoby to fajne moim zdaniem.
Na tym terenie ma się znaleźć skatepark. Jest tam altanka, klasy, stół do ping-ponga, w szachy, różne przeszkody takie do jeżdżenia deskorolką, hulajnogą, taką specjalną do tych trików.
Wyjątkowe prace młodych projektantów można obejrzeć na parterze szkoły przy popiersiu patrona oraz obok sali sto dwadzieścia sześć.